czternasty dzień czerwca, piątek, witam na Crypto Flesz, czyli szybkie informacje z kryptowalut. Rynki tradycyjne. Zaczynamy od S P pięćset giełdy. Wczoraj rekordowy poziom, oblicze wzrostowych cen akcji spółek chipowych. Łagodne dane P P I pomagają w zakładach obniżających stawki. Ceny producentów U S A nieoczekiwanie spadły w maju, ponieważ wskaźnik cen producentów spadł w zeszłym miesiącu o zero przecinek dwa procent po wzroście nieskorygowanym zero przecinek pięć procent w kwietniu. W ciągu dwunastu miesięcy do maja wskaźnik P P I wzrósł o dwa przecinek dwa procent po wzroście o dwa przecinek trzy procent w kwietniu. Nastąpiło to po cotygodniowych danych o liczbie bezrobotnych, które pokazały, że liczba Amerykanów składających nowe wnioski o zasiłek dla bezrobotnych wzrosła w zeszłym tygodniu do najwyższego poziomu od dziesięciu miesięcy. Szanse na dwie obniżki stóp procentowych w następstwie danych wynoszą obecnie około siedemdziesiąt procent, mimo że Fed zasygnalizował w środę tylko jedną obniżkę w tym roku. Broadcom wzrósł o ponad dwanaście procent po tym, jak producent chipów osiągnął rekordowe zyski, podniósł swoje roczne prognozy w związku z rosnącym popytem na sztuczną inteligencję. Piątkowy poranek w Azji, lekki spadek w związku z wahaniami w handlu z Chinach, Japonia rośnie w obliczu rozczarowujących wyników banku. Bank Japonii zaskoczył rynki, sygnalizując brak krótkoterminowych zmian w programie skupu obligacji. Rynki chińskie osiągały najgorsze wyniki tego dnia, dotknięte nowymi cłami Unii Europejskiej nałożonymi na głównych producentów pojazdów elektrycznych w kraju. Strach przed działaniami odwetowymi ze strony Pekinu również osłabił nastroje. Zgodnie z powszechnymi oczekiwaniami Bank Japonii pozostawił stopy procentowe na niezmienionym poziomie. Bank zaskoczył jednak rynki, nie wprowadzając żadnych krótkoterminowych zmian w programie skupu obligacji. Wczorajsze dane Bitcoin E T F Flow Table na minus dwieście dwadzieścia sześć milionów dolarów, jest to większa kwota. Na piątek mapa likwidacji long short i możemy zejść jeszcze niżej w okolice sześćdziesięciu pięciu tysięcy dolarów, to będzie kluczowy poziom do utrzymania. Bitcoin Future Open Interest, zobaczmy obecny wolumen. Ten jest na poziomie trzydziestu czterech miliardów dolarów, lekki wzrost w porównaniu z dniem wczorajszym. Funding rate, tutaj mamy zmienność plus minus, wciąż niepewność. Gary Gensler wyznacza datę ostatecznego zatwierdzenia spotowych E T F-ów Ethereum. Gensler powiedział latem, że spodziewa się S jeden dla spotowych E T F-ów zostaną zatwierdzone do końca lata. Przemawiając przed Senacką Komisją do Spraw Środków, przewodniczący S E C powiedział, że spodziewa się spotowych E T F Ethereum do końca tego lata. Podczas gdy Gensler powiedział do końca lata, Hagerty powiedział do końca lata. Śniłoby mi się tego lata, odpowiedział Gensler. Jeśli mówisz mi, że to wnioski zostaną zatwierdzone do końca lata, doceniam to, powiedział Hagerty. To jest oto ta wypowiedź Genslera.
Individual issuers still are working through the registration process that's working smoothly, and I would envision sometime uh, over the course of this summer, they'll, the, you know, those, those are just disclosure documents.
That's, uh, that's great news. If, if you're committing to me that those application, applications will be approved by the end of the summer, I appreciate that.
We, we yeah, we, we.
We've got to get this market.
MicroStrategy planuje sprzedaż akcji około pięciuset milionów wartości dolarów, aby kupić więcej B T C. Ogłaszają zamiar zaoferowania zamiennych obligacji uprzywilejowanych o wartości pięćset milionów dolarów z terminem wykupu do dwa tysiące trzydziestego drugiego roku. Obligacje będą niezabezpieczone, uprzywilejowane zobowiązania MicroStrategy będą oprocentowane płatne co pół roku.
Firma spodziewa się przyznać początkowym nabywcom obligacji opcję zakupu kolejnych siedemdziesięciu pięciu milionów dolarów w ramach łącznej kwoty głównej obligacji. Jeśli MicroStrategy wykupi mniej niż wszystkie wyemitowane obligacje, łączna kwota głównej obligacji musi pozostawać w obrocie co najmniej siedemdziesiąt pięć milionów dolarów i nie podlegać wykupowi na odpowiednią datę zawiadomienia o wykupie. Twórca Tornado Cash skazany na karę więzienia za przestępstwo polegające na pisaniu oprogramowania chroniącego prywatność. Chodzi o Aleksieja Percewa, jednego z głównych deweloperów Tornado Cash. Ten został uznany przez holenderski sąd za winnego prania pieniędzy, skazany na sześćdziesiąt cztery miesiące więzienia. Jest to wątek, który porusza dwie strony gry, podczas gdy tradycyjny bank jest technicznie w stanie uniemożliwić klientom przenoszenie środków, jeśli uzna transfer za podejrzany. Tornado Cash nie może się to zdarzyć. Użytkownicy mogą wchodzić w interakcję z inteligentnymi kontraktami jak chcą, bez pytania o pozwolenie kogokolwiek, w tym Percewa. Nawet teraz, gdy Percew i Storm Semenow przebywają w więzieniu, mimo sankcji Urzędu Kontroli Aktywów Zagranicznych, inteligentne kontrakty Tornado Cash są dostępne na blockchainie Ethereum i każdy może z nich korzystać. Mimo to sędzia utrzymuje, że Percew jest winny prania pieniędzy, ponieważ Tornado Cash może zostać wykorzystany przez innych do prania pieniędzy. Sędzia twierdzi, że Percew powinien był napisać oprogramowanie bardziej zgodne z prawem, jednakże Tornado Cash umożliwia użytkownikom udowodnienie, że ich środki pochodzą z legalnej działalności. Co więcej, interfejs użytkownika Tornado Cash zapobiega deponowaniu środków ze znanych, objętych sankcjami adresów. Obecnie zachodnie organy regulacyjne wsadzają ludzi do więzienia za to, że piszą oprogramowanie, które im się nie podoba. Celem aresztowania Percewa nie jest walka z przestępczością, ale zrobienie z niego przykładu. Metoda została przyjęta przez sąd holenderski, przypomina tę stosowaną przez rzymską inkwizycję. W ostatecznym rozrachunku wolność nie może być nigdy brana za oczywistość, działający ludzie muszą o nią walczyć. Walka zaczyna się od wspierania programistów open source, którzy piszą kod chroniący prywatność, oraz od ochrony prywatności bez pytania o pozwolenie rządu. Cramer, krytyk Bitcoina, spotyka Iggy Azalea. Czy to szczyt Bitcoina? Notorycznie nieuczciwy analityk finansowy G. Cramer uderza ponownie, spotyka przyjaznego kryptowalutom rapera Iggy Azalea, czy też raperkę w Nize. Wartość kryptowaluty tej raperki wzrosła o tysiąc dziewięćset czterdzieści siedem procent od momentu powstania. Kontrowersyjny gospodarz C N B C Cramer zszokował kryptosferę, publikując zdjęcie z australijską raperką. Ta ostatnio zrobiła furorę w branży krypto dzięki swoim ciągłym i często absurdalnym tweetom na temat branży. W końcu stworzyła monetę na Solanie, Mother. W ciągu ostatnich kilku tygodni ta z memami o tematyce celebrytów wywołała burzę. To to Jim Cramer i właśnie celebryt. Analitycy zauważą rozbieżność między twierdzeniem Azeli dotyczącymi własności, mimo twierdzenia, że jest właścicielką jedynie trzech procent całkowitej podaży Mother. Społeczność na X otwarcie sugeruje, że raperka może celowo wprowadzać odbiorców w błąd co do tokena. Według kilku raportów insiderzy zgadnęli około dwadzieścia procent tokena Mother na kilka minut przed ogłoszeniem monety przez Azelę na platformie. Z drugiej strony akcja reklamowa Cramera Azeli nie wpłynęła na cenę bitcoina. Azela twierdzi, że jej moneta memowa ma istotne znaczenie w firmie telekomunikacyjnej, której jest współwłaścicielem. Dlaczego ma to znaczenie? Dlatego, że gwiazdy, osoby publiczne zajmujące się kryptowalutami stwarzają dodatkowe ryzyko ze względu na częste wyciąganie dywanika, ale otwierają także publiczną dyskusję na temat szybkiego przyjęcia blockchainu i jaśniejszych regulacji.
I mean, how much money have I made you guys today? Lots. Lots? Would you say maybe even billions, perhaps? Billions. Hmm. Do you think I could raise my market cap to three hundred by the end of the day? Of course you could. Exactly. Of course I can. Of course I can.
U W U Lend padło ofiarą kolejnego włamania na kwotę trzy przecinek siedem miliona dolarów w związku ze staraniami o zwrot kosztów protokołu jest celem tych samych napastników, którzy dokonali początkowego exploita wartości dwudziestu milionów dolarów. Protokół U W U Lend padł ofiarą dziesiątego czerwca włamania o wartości prawie dwudziestu milionów dolarów. Exploit pochłonął już trzy przecinek pięć miliona dolarów z kilku pul aktywów, w tym między innymi stablecoinów. Skradzione aktywa zostały zamienione na Ether. Obecnie są przetrzymywane pod adresem atakującego. Wieloryby Bitcoina ci kupują dwadzieścia tysięcy sztuk B T C podczas wtorkowego spadku ceny, korzystając z okazji, aby zgromadzić więcej po niższej cenie. Według raportu CryptoQuant, dziś między innymi na CryptoBilans dane na temat wielorybów. Zapraszam. Tajwan, Bitcoin, a ci tworzą stowarzyszenie branży kryptograficznej zgodnie z wytycznymi rządu. Największy australijski bank umieszcza Bitcoina E T F I B T C na swojej platformie transakcyjnej. Ci mają około siedemnaście milionów klientów. Token Dedi Andrew Tate'a pokazuje ogromną aktywność poufnych informacji. Między innymi Block, Unblock na X insiderzy trzymają czterdzieści pięć milionów dolarów w Dedi ze względu na ryzyko utraty płynności. Dochodzenie przeprowadzone przez Bubble Maps wykazało niedawno znaczną aktywność związaną z wykorzystywaniem informacji poufnych związanym z tokenem Tate'a. Adres wdrożeniowca Dedi wysłał czterdzieści procent tokena do Andrew Tate'a, który kupił zasob o wartości dziesięć tysięcy dolarów i go spalił, jednakże zaopatrzenie przesłane przez adres wdrażającego jest nadal w jego posiadaniu. Co więcej, Tate oświadcza, że nie sprzedaje żadnego ze swoich tokenów. Dotrzymał słowa dziewiątego czerwca jedenaście portfeli zasilanych przez Binance niemal identycznie kwoty jednocześnie kupiło po dwadzieścia procent Daily. Nie możemy w stu procentach potwierdzić, że należą do tej samej grupy, jednakże czas i kwoty zdecydowanie sugerują, że tak, portfele te obejmują około dziewiętnaście procent całkowitej podaży o wartości trzydziestu milionów dolarów przy obecnej cenie. Sprzedaż jednego portfela może spowodować utratę płynności, dodaje Bubble Maps. U K uzależnienie od handlu kryptowalutami stało się problemem zdrowia publicznego. W klinikach specjalistycznych gwałtownie rośnie liczba przypadków, ponieważ nieregulowane kryptowaluty przyciągają młodych inwestorów. Brytyjska Narodowa Służba Zdrowia stwierdza niedawno, że uzależnienie od handlu krypto stało się problemem w kraju. Ogółem rząd Wielkiej Brytanii podjął kroki celem uregulowania branży krypto. Atrakcyjność tokenów wysokiego ryzyka, potencjał znacznych zysków mogą skłonić wielu użytkowników krypto, zwłaszcza młodych, do angażowania się w ryzykowne zachowania handlowe. Rozwój meme coinów, zdecentralizowanych giełd oferujących zakłady z dużą dźwignią oraz ciągły charakter przestrzeni krypto przyczyniają się do rosnących obaw związanych z uzależnieniem od handlu kryptowalutami. ERCOT zaleca, aby Bitcoin, wydobycie Bitcoina było zintegrowane jako kontrolowane źródło obciążenia, aby zapewnić niezawodność sieci. W cudzysłowie zaczynają rozumieć politycy.
Balance generation and load.
And we can use load to balance that, to, to, to provide that balance just as easy as we can use generation. And so there are loads that will tell us we'll, we'll back off fifty megawatts at this price and fifty more megawatts at this price. And our dispatch engine will line the loads and the generators up side by side.
Cała wypowiedź na Bitcoin Magazine. Oficjalne konto Base publikuje to oto zdjęcie Coming Soon Adidas. No, czy mamy, będziemy mieć Summer Base i wystrzałowo podczas euro i kryptowalut? Porwali go na żywo, aby wypromować memecoina. Jedna z kryptowaluta Roman zaskoczyła społeczność kryptowalut. Twórcy tokena porwali człowieka na żywo, obiecując uwolnienie go po osiągnięciu kapitalizacji rynkowej stu tysięcy dolarów. Kontrowersyjna akcja miała jednak odwrotny skutek, gdyż wartość tokena dramatycznie spadła. W świecie krypto widzimy kontrowersyjne akcje marketingowe. Twórcy tokenów stosują różne ekstremalne metody, aby przyciągnąć uwagę inwestorów. Ta ostatnia jest jednak szokująca. Widzowie mogli zobaczyć mężczyznę, który miał worek na głowie, był popychany kijem. Twórcy tokena obiecali, że uwolnią go o obecnej kapitalizacji rynkowej. Niestety ten szybko stracił na wartości. Takie skrajne działania budzą wiele kontrowersji, dyskusji społeczności krypto. Widać, jak daleko są w stanie posunąć ludzie w pogoni za zyskiem. Część społeczności krypto wyraża oburzenie, apeluje o większą odpowiedzialność, inni natomiast postrzegają to jako formę ekstremalnego marketingu. Grupa Telegram Kryptospekulacja Chat, zapraszam na dzień wczorajszy Crypto Freestyle z Kryptoadaptacja Mac Crypto i tutaj jego linki do profilu Social X. Zapraszam, tematy krypto, płatnych grup i nie tylko. Temat Glassnode, Kryptobilans, wczorajsze dane na temat górników, także zapraszam, ogólnie temat krypto poruszany na grupie Telegram, czy to otoczki Ryoshego, czy też Printa, jak widzę, memecoinowo na podgrupach. Zapraszam na różne tematy inne, na Solanie tam zwłaszcza chłopaki rozgrywają niektóre tematy na Princie. Także Qom, Layer jeden, ciekawe memecoiny wciąż powstają, chociaż dzień wczorajszy był na spokojnie. Jak pisze Kryptosowa, mało mi Linex, Okta mnie kusi i Klor, żeby podebrać. Temat Nexa, także tutaj widzę, że poruszany, aktywność GitHuba, także obecna sytuacja. Wczorajsze komentarze Crypto Flesz, za wszystkie serdecznie dziękuję, a dziś losujemy zwycięzcę dnia do giveaway miesiąca. Jeden otrzyma pięćdziesiąt dolarów na koniec miesiąca, a z tej listy będzie to między innymi z szansą. Felix Jacek osiemset sześć, komentarz I feel better. Również dziękuję, I feel better, Osaka, Osaka Protocol, Deja Vu, Shiba Inu. Kryptospekulacja, piątek, dziękuję.